Niedługo w Lublinie lubelski festiwal filmowy, dlatego dzisiaj ze mną w studiu jest Emilia Rusin.
Cześć, cześć Agnieszko.
Cześć. Emilia jest selekcjonerką animacji, specjalizuje się właśnie w kinie animowanym. Od, no prawie od początku festiwalu współtworzy go i kieruje biurem festiwalowym.
Tak jest. Bardzo niesprecyzowana rola, która polega na robieniu prawie że wszystkiego.
<laughs> Ogarniacz.
Tak.
Super. No ja bym chciała dzisiaj najbardziej skupić się na tej animacji, bo to jest bardzo ciekawe, no i jesteś w tym ekspertką.
<laughs> Nie wiem, czy sama bym o sobie tak powiedziała, że jestem ekspertką, ale na pewno animacja krótkometrażowa szczególnie jest czymś, czym zajmuję się od naprawdę wielu lat. Na początku to była po prostu fascynacja. To w ogóle był ten gatunek kina, który mnie zainteresował najbardziej ze wszystkiego, ze, ze wszystkich innych gatunków i właściwie przez animację krótkometrażową trafiłam w ogóle do Centrum Kultury najpierw jako widz, później jako wolontariuszka, później jako pracownik, później jako właśnie współorganizatorka festiwalu. Od animacji się zaczęło. Był kiedyś taki cykl Future Shorts, gdzie było sporo animacji. No i jak jeszcze mieszkałam w Białymstoku, bo do Lublina przeprowadziłam się na studia, skończyłam tutaj malarstwo na U M C S-ie, na Wydziale Artystycznym. Jeszcze będąc w Białymstoku, chadzałam tam do Białostockiego Ośrodka Kultury na różne pokazy, właśnie bardzo często animacji krótkometrażowej. Tak mnie to wtedy wciągnęło i tak mnie zafascynowało, że kiedy przeniosłam się do Lublina, kiedy tutaj zaczęłam studiować, od razu rozglądałam się za tym, gdzie tu można zobaczyć takie rzeczy. I okazało się, że owszem, w Centrum Kultury jak najbardziej jest sala. Może nie do końca kinowa ona wtedy była, bo to była taka sala uniwersalna, ale pokazy tam się odbywały. I Andrzej Rusin, później mój mąż, z Kinoteatru Projekt organizował tam pokazy właśnie takich filmów. Później na tyle ta fascynacja jakby mnie nie, nie wypuszczała ze swoich objęć, że pracę magisterską na Wydziale Artystycznym też pisałam na ten temat. Akurat wybrałam sobie konkretnego artystę i pisałam o polskim animatorze Julianie Antoniszu. I wtedy, wtedy naprawdę z, z, dowiedziałam się chyba najwięcej <laughs> o polskiej animacji w, w czasie mojej edukacji i wtedy zaczęłam mieć poczucie, że to zaczyna być coś więcej niż fajna forma spędzania czasu, że to już jest, no właściwie jakby nie było, droga jakaś tam naukowa, tak? To, ta praca magisterska była w tym temacie, no a później się okazało, że to też droga zawodowa. I jeśli nie chciałabym używać tak dużych słów jak ekspertka, ale, ale rzeczywiście z tą animacją obcuję dużo, oglądam tego sporo i na pewno mam dosyć duże doświadczenie Też jakieś doświadczenie jako autorka animacji, bo na Wydziale Artystycznym w ramach studiów robiliśmy animacje. Bardzo mi się to podobało, ale w pewnym momencie stwierdziłam, że no trzeba się na coś zdecydować. Albo robić, albo oglądać animacje innych i organizować wydarzenia, bo jednego i drugiego się nie da, ponieważ animacja jest niesamowicie wymagającą, jeśli chodzi o czas, ale też pogłębianie takich umiejętności technicznych dziedziną.
Mhm. Czyli też dzięki temu, że sama tworzyłaś, bardziej możesz docenić te, te dzieła.
O, zdecydowanie. Mam wrażenie, że y, bardzo często oglądam animacje też pod kątem właśnie technicznym i myślę o tym, jeju, ile pracy ktoś w to włożył i kiedy muszę, oglądając te setki animacji w czasie selekcji do festiwalu, jakąś animację, jakąś, no większość zdecydowaną niestety muszę y, odrzucić. Nie mogę przecież przyjąć do programu tylu filmów, ile dostajemy. Jest mi niesamowicie przykro, często mam wrażenie, że że, że aż widzę wysiłek, który autorzy wkładali w, w powstanie tych filmów i, i ja go naprawdę doceniam. I, i, i wierzę, że to nie było łatwe, no ale niestety, no taka jest moja y, okropna rola <laughs> tego, tego złego, tego bramkarza, który może wpuścić tylko tych kilka, kilkanaście, no w, w porywach dwadzieścia sztuk animacji i tyle. Szczególnie to w przypadku amatorskich filmów, które często bywają bardzo ciekawe, no ale w takiej, przy takiej konkurencji niestety się nie dostają do programu. A za takimi filmami bardzo często stoją bardzo młodzi ludzie, czasami nawet dzieci wręcz, albo na przykład osoby tam dwunasto-trzynastoletnie. Trudno porównywać, oceniać takie filmy takich osób z filmami, które wychodzą z wielkich studiów filmowych, albo w ogóle ze studiów filmowych, albo na przykład są produkowane na uczelniach filmowych czy artystycznych, gdzie za produkcją jednego filmu stoi sztab ludzi. To zupełnie inaczej wygląda taka praca, kiedy to jest profesjonalna produkcja, a kiedy to jest jedna osoba, która zrobiła wszystko od początku do końca albo stworzyła jakiś mały zespół. No, więc tak, doceniam <laughs> i podziwiam.
Mhm. Bóle selekcji. <laughs> Tak. Co też właśnie ciekawe, skoro jesteśmy przy selekcji, inne sekcje, tak jak pełny metraż czy krótki metraż, no jednak jest kilku selekcjonerów i no można sobie pozwolić, może nie na taką rozmytą odpowiedzialność, no ale jednak nie jest to tylko twoje, tak? A twój, twoja selekcja jest bardzo autorska, bo robisz to sama. Czemu nie chcesz się z nikim podzielić?
Aha, bo jestem taka samolubna. <laughs> Jakoś tak początkowo nie byłam selekcjonerką animacji. Było przynajmniej parę edycji, kiedy wyodrębniły się w ogóle pokazy anima- animowanych filmów jako oddzielne pokazy, kiedy robiliśmy to wspólnie. Ale to było właśnie mniej więcej w tym czasie, kiedy kończyłam studia i kiedy stwierdziłam, że ta animacja jest ważniejsza niż się wydawało w moim życiu i wtedy jakoś tak koledzy z festiwalu zaproponowali, czy nie chciałabym tego robić, a mi się tak spodobało, że od tamtej pory trzymam to i nie puszczam i, I, ale myślę, że selekcja, jak sama dobrze wiesz, bo też w niej bierzesz udział, to jest proces bardzo długotrwały, bardzo męczący.
Mhm.
Dostajemy tych filmów niesamowicie dużo i myślę, że taki podział jakby obowiązków, podział, że nie, nie wszyscy muszą zajmować się wszystkim, jest bardzo dobry. No ja y, mm, czuję się dobrze w tej mojej roli i y, od paru ładnych lat dostaję taki, takie, takie głosy zwrotne od, od widowni, że, że robię to dobrze. Mam nadzieję, <laughs> że są szczere. Ale bardzo mnie cieszy, kiedy widzę, że na pokazach animowanych bloków krótkometrażowych są rzeczywiście pełne sale, jest dosyć wysoka frekwencja, więc no, mam nadzieję, że rzeczywiście robię to dobrze.
Znam takie osoby, które na lubelski festiwal filmowy przychodzą tylko na animację.
Myślę, że to są takie friki jak ja sama, <laughs> którzy właśnie lubią animację.
Mhm.
My poza festiwalem też robimy trochę pokazów filmów animowanych i są tacy ludzie, którzy przychodzą wyłącznie na nie, na nic innego z naszych, z naszych innych pokazów, a na animację tak. No, cieszy mnie to, ponieważ ja no, mam bardzo nieobiektywny stosunek, nieobiektywne podejście do tej <laughs> dziedziny filmowej, chociaż lubię inne krótkie metraże i pełne metraże, jak najbardziej oglądam w ogóle dużo różnych filmów, ale animacja moim, jest mi najbliższa i moim zdaniem no, ma w sobie coś, coś niesamowitego. Przede wszystkim umożliwia autorowi wykreowanie totalnie własnego świata, którego nie byłby w stanie wykreować w jakiejkolwiek innej, innym gatunku. Właśnie rozmawialiśmy z Maćkiem Misztalem, dyrektorem Lubelskiego Festiwalu Filmowego, że w animacji właściwie można zrobić prawie, że no nie jestem pewna, ale chyba każdy gatunek. To znaczy może być, właśnie mamy w tym roku przykład kilku świetnych animowanych dokumentów. No i to są animacje, bo są zaanimowane, ale są dokumentami. To są filmy dokumentalne. One opowiadają autentyczne historie.
Mhm.
Często jest tak, że nagrania głosów to są wypowiedzi autentycznych osób. No i w różny sposób animatorzy jakby podchodzą do tych historii i je ilustrują form- jakąś animowaną formą. Czasami to przybiera jeszcze inne kształty, no ale to są rzeczywiście animowane dokumenty. To już od paru lat mamy taką tendencję, że animowanych dokumentów jest całkiem sporo. Są oczywiście filmy, które w ogóle trudno zakwalifikować i w zasadzie są czymś w rodzajem eksperymentu, a też korzystają z animacji jako z formy wypowiedzi. Ale można zrobić przecież, nie wiem, horror animowany. Dlaczego nie? Też się zdarza rzadko, ale się zdarza. I w ogóle inne filmy gatunkowe, ale zrobione w sposób animowany. Więc to jest bardzo uniwersalna, Bardzo uniwersalny sposób wypowiedzi, który można na różne sposoby wykorzystać. I przede wszystkim nie ma właściwie żadnych ram. Animator, no naprawdę, co mu przyjdzie do głowy i co jest w stanie stworzyć, to po prostu to robi. Inna sprawa, czy to później jest równie ciekawe dla widza, ale no, ja właśnie staram się wyławiać te, które mam wrażenie, że i animator wymyślając je miał i tworząc je miał z tego, no, że to było dla niego jakieś przeżycie, jak, jakaś ciekawy proces i dla widza będzie równie ciekawym oglądanie tego w kinie.
Mhm. Wracając właśnie do tych dokumentów animowanych, o czym będą te, które zobaczymy na L F F-ie już w listopadzie?
W tym roku będzie ich kilka. Mogę powiedzieć o, na pewno o animacji dokumentalnej Just a Guy, o Ramirezie, seryjnym mordercy, który miał grono wielbicielek i siedząc w więzieniu otrzymywał mnóstwo listów miłosnych. No, on był bardzo jakby wypromowany przez media masowe i, i był znaną postacią. No i właśnie mamy film animowany o, o tej osobie, a właściwie to nawet nie tyle o nim, co o trzech jego, no właśnie, jak je nazwać? O trzech jego partnerkach, trzech jego ukochanych, czy raczej dziewczynach, które kochały go. Bo czy on je, to nie wiem. <laughs> Takich, to jest film jakby z historią współczesną, ale współczesną w sensie, która miała miejsce kilkanaście bodajże lat temu, czy kil... w każdym razie nie tak dawno, a mamy też dokument, który, którego akcja w zasadzie dzieje się w dziewiętnastym wieku. No bo animacja daje też tą możliwość, że może nas przenieść w czasie.
Przenoszenie się w czasie. Mhm.
Przenosi nas w czasie i przenosi nas w miejscu, dzieje się w Londynie, dokładnie w londyńskich kominach. W kominach budynków mieszkalnych głównie.
Mhm.
To jest bardzo w sumie smutna animacja opowiadająca o dzieciach, które pracowały jako czyściciele kominów. Także no właśnie, już te dwa przykłady dają obraz tego, jaka jest niesamowita rozpiętość tematów, klimatów, postaci i miejsc, którymi animacja może się zająć.
Mhm. Ale też y, wydaje mi się, że teraz jest taki, może nie renesans, ale no jednak ta animacja jest bardziej doceniana, chociażby e, film animowany A C Train, który był dwa lata temu, tak, na festiwalu, e, czy teraz Zabito i wyjedź z tego miasta, gdzie już zdobył najwyższą e, nagrodę w Gdyni w tamtym roku. Także no, zainteresowanie animacją jest.
I jest, Zabij to i wyjedź z tego miasta jest czymś, co po prostu ogrzało moje serce. Uwielbiam ten film i to, że odniósł takie spektakularne sukcesy, niesamowicie mnie cieszy, bo ja cały czas niestety jeszcze muszę walczyć ze stereotypami i z, widz- z widzami, <laughs> może nie z widzami, tylko z, z poglądami widzów, którzy przychodzą na pokaz, bo przeczytali, że będą animacje i mówią, że to filmiki dla dzieci. No, no nie.
Mhm.
<laughs> To znaczy oczywiście animacja, tak jak mówiłam parę zdań wcześniej, ma nieskończone prawie że możliwości, więc równie dobrze może być filmikiem dla dzieci, może być bardzo dobrym filmem dla dzieci, może być y, głupawym filmikiem, może być filmem reklamowym, y, no ma mnóstwo zastosowań, y, tylko że y, moim zdaniem najbardziej wartościowa jest ta animacja artystyczna, autorska y, i ona nie jest bardzo znana. I takie filmy jak Zabij to i wyjedź z tego miasta albo Twój Vincent y, parę lat temu, y, mam nadzieję, że docierają do na, na tyle szerokiej publiczności, że wielu odbiorców się w ogóle dowiaduje o tym, że ten film animowany może być też taki.
Mhm. No ja właśnie poznałam dopiero animację, no tak mi się wydaje, że dopiero na e, Lubelskim Festiwalu Filmowym, bo no, wychowałam się chyba jak większość y, ludzi z mojego pokolenia na filmach Pixara, Disneya, jednak jest to animacja komputerowa, bardzo estetyczna, też prosta i no, łapiąca za serce, no bo jest dosyć prosty mechanizm, tak? Prosta historia, co też jest ciekawe, no ale jest, jednak jest to komercyjne i wyprodukowane przez, to, przez wielkie studio, tak? Przez sztab ludzi, jak na początku powiedziałaś. I jestem ciekawa, może też słuchacze są ciekawi, właśnie czym dla ciebie różni się animacja ta festiwalowa od tej komercyjnej, tej no, z- przeznaczonej dla szerszej publiczności?
Przyznam się szczerze, że dosyć rzadko oglądam komercyjną animację. Oczywiście lubię czasem wrócić do Shreka albo <laughs> filmów familijnych, animowanych jak najbardziej. One mają swój urok, ale są filmami no, rozrywkowymi jednak przede wszystkim. A właśnie filmy, które my pokazujemy na festiwalu, bardzo rzadko są rozrywkowe. To nie znaczy, że są jakimś niestrawnym dziełem artystycznym, bo właśnie staram się tak wybrać te filmy, żeby one były, nadawały się do obejrzenia, żeby oglądanie ich nie było męczące. A jeśli nawet czasem się zdarza, że jest męczące, to żeby widz po obejrzeniu stwierdził, że to miało sens i że to mu coś dało, że męczył się, że nie wiedział, po co to ogląda, ale na koniec jakby wychodzi przekonany o tym, że zobaczył coś ciekawego. No i niestety nie da się uniknąć tego, że przy takiej selekcji filmowej wchodzi też po prostu kwestia gustu mojego własnego.
Mój filtr pewnie się różni od, na pewno się różni od filtrów innych osób i staram się, poza tym, że wybieram filmy, które mi się podobają, staram się, żeby były o ciekawych tematach, żeby miały fajną formę, ciekawą, żeby były oryginalne wizualnie. Ostatnio mamy coraz więcej filmów, powiedziałaś tu o Pixarze, robionych w tej technice modelowania trzy D komputerowego, ale które korzystając z tej techniki robią coś zupełnie innego, coś tak bardzo niepixarowego.
Aha.
Będzie kilka filmów takich właśnie w tym roku w konkursie animacji i polecam zwrócenie na nie uwagi. Jak jakby metodami pracy właśnie wielkich studiów, takimi, być może nawet tymi samymi programami można stworzyć coś zupełnie innego, bo nie używa się tych schematów, tych klisz fabularnych, ale też co do postaci. No wiemy, że rany, przecież internet jest pełen poradników czy, czy takich kompendiów, jak wygląda postać Pixara czy Disneya, jakie musi mieć oczy, jakie musi mieć y, proporcje twarzy i tak dalej, a animatorzy, którzy mają swobodę i robią to, co chcą i wymyślają to, co chcą, tworzą tak niesamowite postaci na przykład, czy w ogóle całe uni- uniwersum, to może za dużo powiedziane, ale całe otoczenia, w których te postaci funkcjonują, pojawiają się, to no naprawdę ich nic nie ogranicza. Być może poza czasem, czasem.
Mhm.
<laughs> Ale jak pokazał Mariusz Wilczyński, i z tym można sobie poradzić, i robiąc film przez kilkanaście lat.
Świetnie, to już w listopadzie będziemy mogli zobaczyć te animacje, o których mówisz. Zaproś słuchaczy na festiwal.
Festiwal odbędzie się w tym roku w dniach dziewiętnastego do dwudziestego siódmego listopada w Centrum Kultury i, i w Akademickim Centrum Kultury i Mediów Chatka Żaka. W tym roku w tych dwóch lokacjach pokażemy Państwu bardzo dużo krótkich metraży, odrobinę mniej pełnych metraży. W pokazach konkursowych i pozakonkursowych, tematycznych. Wśród nich znajdą się też pokazy samej animacji, na które zapraszam bardzo, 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 ale na cały festiwal zapraszam też bardzo mocno.